Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnej części Cuphead u mnie na kanale. Jak już dobrze wiecie, ciśniemy ostatnio bardzo prężnie i mężnie dany temat. Myślę, że możemy sobie wrócić z powrotem do zadania, które już zaczęliśmy w sumie wcześniej robić, ale trochę nas zjadło, bo już tak powiem, trochę to trwało. Lećmy na Simple oczywiście i spróbujmy. Zobaczymy, czy nam się tym razem uda zrobić to zadanie.
Will get red hot.
Tu była fajna muzyczka. Oj, dobra. Sorka. Oczywiście za początek. Będę musiał spróbować na 2 z HP to zrobić. W co wątpię, żeby mi się udało. Dajmy, dopalmy się od razu. O, gofer teraz. Pan gofer. A ten to się z czapy chyba wziął. Tam mi znowu będzie łapą grozić. O. Zapomniałem, że on jakoś tak dziwnie lata. No ale dobra.
A great slam and then some.
Nie poddajemy się i lecimy z tematem dalej oczywiście. Musimy się na tym latającym cukierku unosić cały czas, bo jest ziomeczek za wysoki, żeby móc go ominąć. Kogo mi teraz dadzą? Kogo mi teraz dadzą? Pana bombę. Dobra. No, to było głupie trochę, ale... A, i znowu?
A już patrzcie, jak daleko zaszliśmy w ogóle. Kurde. Muszę spróbować przeekspić więcej HP na następną, na ostatnią tak naprawdę, na ostatni etap. Kogo da? O. Kula jest bardzo mądra. Akurat w momencie, kiedy on padł. Tu ktoś będzie? Nie, gofer. No te tuptusie to są bardzo uciążliwe. Ha! Hu! Ha! Hu! Tego typu odgłosy oddają. Tylko tyle słyszę tak naprawdę. Gofer z masłem. Plan był świetny, ale z wypaleniem troszeczkę słabiej już, z tego co widać. Plan był świetny, ale z tego co widać trochę inny... Mogłem troszeczkę inaczej to rozwiązać. No to jest akurat guma do żucia, która lata naprawdę bardzo, bardzo pod moją postać, tak? Więc z nią są duże problemy, bo ona zawsze będzie leciała pod ciebie, nieważne gdzie się usytuowisz, ale reszta już ma jakiś swój schemat, który trzeba mniej więcej opanować.
No i dobra. O Boże, myślałem, że on na mnie poleci. A znowu? O, najgorzej. Gra Rage, a już prawie było pod koniec.
A brawl is surely brewing.
Na nim straciłem najwięcej, jak zauważyliście. To nie jest akurat łatwe, bo on biega tam i z powrotem. Tutaj wystarczy troszeczkę akrobatyki, poskaczemy sobie na latającym cukierku i cała robota sama wchodzi już, bez najmniejszych problemów. Teraz kogo nam da? Dobra, mamy nadal 3 HP. Mieliśmy 3 HP. Nie zdążyłem. Serio nie zdążyłem? Naprawdę nie zdążyłem gościa chycić?
This match will get red hot.
Niemożliwe.
You're up.
Dobra, przed nim uciekliśmy. No naprawdę jestem niezmiernie zaszczycony tym, że udało mi się stracić HP. Ciekawy jestem, czy dałoby się przejść całą grę po prostu na samym tym cukierku.
A nie wiem, co to było. A, zapomniałem. No gin. Naprawdę, naprawdę, tak blisko, tak daleko. <laughs> Tak blisko, tak daleko już byliśmy.
A great slam and then some.
O. Wy nie zdajecie sprawy z tego, jak mi się ręce trzęsą teraz. A tętno mam 200. Powinienem mieć takie podbicie. Taki tętnomierz. Zobaczymy, kogo mi teraz przydzieli. Pana Gofera, który zazwyczaj przynajmniej robił dwa kółka. Dobra.
<laughs> Rage quit. Nie chcę uskuteczniać żadnego rage quita w tym przypadku. Byście mieli tego świadomość, że nie będę wychodził z gry tylko dlatego, że sobie nie mogę z nią poradzić. A jednak mnie dotknął. Udało mu się. Pyk, pyk. A, nie ten guzik w ogóle wcisnąłem. Najgorzej. Muszę sobie chyba opcję skoku dać w ogóle pod innym klawiszem, bo... Takie czary. A tu się dużo dzieje teraz. A! Pomyliły mi się kierunki, przyznaję. <laughs> Przyznaję, że pomyliłem się kierunki. Dobra, pan Gofer. To była taka chwila przerwy w tym momencie.
Dajcie mi tuptusia, dajcie mi tuptusia. Dobra, już nie chcę tuptusia. A tak się cieszyłem. Tak się cieszyłem z niego. O! Udało się! Tak! Mamy to! Kolejne 18 minut prawie. <laughs> Dobra, ale przynajmniej mamy to zrobione. Bardzo dobrze. Tyle mogę powiedzieć. Tyle mogę powiedzieć. Trochę to zajęło. Ile? Ponad 3 minuty. 3:07. Super med. Ale no okej, dzisiaj zadowolę, żeby nie było. Brand new record, też się zadowolę. No ale dobra, mamy to przynajmniej zrobione. Mamy tu flagę postawioną, pewnie otworzy się kolejne przejście w tym momencie, w kolejne miejsce. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego tematu, więc cóż mogę więcej powiedzieć. Opcja subskrypcji nade mną. Serdecznie zapraszam, jeżeli materiał się podoba. W tamtą stronę znajdziecie filmik, pewnie któryś związany z tą serią, a poniżej oczywiście znajdziecie wszystkie linki związane z tym, co się dzieje na kanale, więc jeżeli generalnie podoba się wam to, co robię, to zostawcie łapkę w górę, serduszko, subskrypcję. Będzie mi niezmiernie miło i co, do następnego filmu w takim razie. Trzymajcie się, cześć, pa pa.